Prawo, ubezpieczenia, pożyczki, podatki. Pytania i odpowiedzi. Ekspert radzi. Darmowy poradnik dla Polonii.
Witam, nazywam się Arkadiusz Wyrzykowski, jestem właścicielem firmy Mega-Pol Taxes and Accounting. Mieścimy się trzysta siedemnaście West Northwest Highway w Palatine. A nasz numer telefonu to osiem cztery siedem dwa dwa jeden pięć trzy siedem siedem. Zapraszamy wszystkich chętnych do nas na rozliczenia podatkowe, zarówno indywidualne, jak i biznesowe, na otworzenie firm i na wszelkie rodzaje konsultacje z tytułu podatków. Zapraszamy.
Kto powinien płacić podatki w U S A?
Oczywiście każdy, kto zarabia jakiekolwiek pieniążki, bez względu na to, czy jest obywatelem Stanów Zjednoczonych, czy jest, czy ma zieloną kartę, czy otrzymuje jakąkolwiek formę do rozliczenia. W zależności od tego, jak dana osoba się rozlicza, czyli w zależności jaki ma status podatkowy, różnego rodzaju podatki się płaci. Wyróżniamy w Stanach Zjednoczonych pięć różnych statusów podatkowych. Pierwszy to jest single, drugi to jest married filing jointly, czyli wspólnie ze małżonkiem. Trzeci to jest head of household, czyli głowa rodziny. Czwarty to jest qualified widow, czyli osoba, która jest wdową lub wdowcem. I, o, I ostatni status to jest married filing separately, czyli osoba, która jest w związku małżeńskim, natomiast rozlicza się osobno. W zależności od statusu e, różnego rodzaju podatki się li-, płaci. Em, Kiedy powinna taka osoba się rozliczyć? Em, W zależności jak, jaką dostaje formę na rozliczenie. Jeżeli jest to tylko forma na przykład W dwa, czyli oso-, e, forma z pracy, wówczas przy osobie single, jeżeli zarobiła za dwa tysiące dziewiętnasty i dwudziesty rok dwanaście tysięcy czterysta, no to wtedy teoretycznie nie musi się rozliczać, ale czy powinna się rozliczyć? Oczywiście, że powinna, dlatego że w większości przypadków na formie W dwa potrącone są podatki, ze wz-, bez wzglę-, y, są to podatki federalne i podatki stanowe. Żeby dostać zwrot tych podatków, niestety trzeba się rozliczyć, mimo że nie ma takiego obowiązku. To mówimy o podatkach federalnych. Należy także pamiętać, że rozliczamy podatki stanowe. Podatki stanowe w stanie Illinois a, należy rozliczyć w dwóch przypadkach. W pierwszym przypadku, pierwszy przypadek jest taki, kiedy robimy rozliczenie federalne, czyli kiedy wysyłamy coś do I R S-u i robimy rozliczenie federalne, wtedy należy zrobić podatki stanowe, czyli podatki Illinois. Drugi przypadek to jest taki, jeżeli nawet nie robimy rozliczenia federalnego, to musimy zrobić rozliczenie stanowe Jeżeli kwota tak zwanego standard deduction, czyli standardowego odpisu, który Illinois Department of Revenue nam daje, za dwa tysiące dziewiętnasty była to kwota dwa tysiące dwieście siedemdziesiąt pięć, przekroczyła nasze zarobki. Czyli jeżeli ktoś zarobił na przykład pięć tysięcy dolarów na formie W dwa, to już musi zrobić rozliczenie stanowe, dlatego że ma to standard deduction dwa tysiące dwieście siedemdziesiąt pięć, więc jakiś podatek może być do zapłacenia. Czy będzie do zapłacenia? No to wszystko zależy, jakie podatki stanowe były potrącone. Pamiętajmy, że w stanie Illinois na dzień dzisiejszy podatki stanowe, które potrącamy z wynagrodzenia, są w wysokości cztery przecinek dziewięćdziesiąt pięć procent. Dosyć wysokie, ale wtedy musimy już zrobić rozliczenie i zobaczyć, czy należy zapłacić podatki ze względu, bez względu na to, czy to są niskie zarobki, czy też wysokie zarobki. To mówimy o osobach, które są zatrudnione jako pracownicy w firmach. Natomiast jeżeli ktoś jest zatrudniony na formie dziesięć dziewięćdziesiąt dziewięć, jest to forma, którą daje się dla subkontraktorów i zarobił co najmniej czterysta dolarów, to już trzeba zrobić rozliczenie federalne. Dlaczego? Dlatego, że powyżej czterystu dolarów należy zapłacić dodatkowy podatek. Jest to tak zwany self-employment tax. Podatek, który odkłada się na Social Security i Medicare. Na dzień dzisiejszy wynosi to piętnaście przecinek trzy procent. Jest to podatek, który płacimy jako osoby self-employed, jako pracownik i jako pracodawca. Więc wtedy, bez względu na to, czy zarobiło się tysiąc, dwa tysiące, trzy tysiące, już podatki trzeba zrobić i wysłać zarówno do I R S-u, jak i do Illinois Department of Revenue.
Jak często rozliczamy się z podatków i jakie terminy powinniśmy zapamiętać?
Podatki rozliczamy raz w roku. Jeżeli chodzi o podatki personalne, to wysyłamy je do piętnastego kwietnia następnego roku. Należy pamiętać, że te podatki muszą być wysłane albo z dniem czternastym, piętnastego kwietnia, albo z dniem, e, z datą stempla pocztowego. E, liczy się zawsze data stempla pocztowego. W większości przypadków teraz używamy programów podatkowych, więc e, rozliczenia są wysyłane elektronicznie. My jako e, firma podatkowa w ciągu dwudziestu czterech godzin dostajemy potwierdzenie z I R S-u, że podatki są zaakceptowane lub odrzucone. Czasami się zdarza, że podatki są odrzucone. Co się stanie, jeżeli podatek jest wysłany na przykład piętnastego kwietnia i w tym samym dniu jest odrzucony? Proszę się nie martwić, dlatego że mamy kolejne ilość dni, siedem do czternastu dni, żeby wysłać dodatkowo to rozliczenie podatkowe. Wtedy nie ma dodatkowych kar.
Co z osobami, które nie mogą rozliczyć się na czas?
Osoby, które nie mogą rozliczyć się na czas, czyli załóżmy do piętnastego kwietnia, są to osoby indywidualne, zawsze mogą poprosić I R S o przedłużenie rozliczenia podatków. Jest to tak zwany extension. Wystarczy tylko do nas zadzwonić, podać swoje personalne informacje, Social Security, adres, imię, nazwisko, datę urodzenia i my wysyłamy taki extension elektronicznie do I R S-u bez żadnych opłat. Takie extension w I R S-ie pozwala danej osobie przedłużyć rozliczenie podatków na sześć miesięcy. Czyli mamy czas do piętnastego października, żeby wysłać podatki. Proszę jednak pamiętać, że extension jest tylko i wyłącznie na rozliczenie, nie, nie na zapłacenie podatku. Podatek teoretycznie powinien być zapłacony do piętnastego kwietnia, bez względu na to, czy się rozliczyliśmy, czy nie. Bardzo często się zdarza, że klienci dostają później listy, załóżmy, że podatek został wysłany piętnastego października, z listy, y, z-, do zapłaty interest, czyli dodatkowego procentu od zapłaty podatku. Dlaczego tak jest? Dlatego, że extension jest tylko i wyłącznie na rozliczenie, nie na zapłacenie podatku. Więc jeżeli przyjdą taki interest, no to trzeba je niestety zapłacić. Jeżeli mają Państwo jakiekolwiek pytania, zapraszamy tutaj do nas. Przypominam, firma nazywa się Mega-Pol Taxes and Accounting. Mieścimy się w Palatine, trzysta siedemnaście West Northwest Highway. Nasz numer telefonu jest osiem cztery siedem, dwa dwa jeden, pięć trzy siedem siedem. Można wejść też na naszą stronę internetową w w w kropka megapoltax kropka com. Tam można też zrobić sobie appointment online lub oczywiście do nas zadzwonić. Także z przyjemnością zapraszamy tutaj Państwa.
Wyślij pytanie do eksperta już teraz. Redakcja małpa ameryka po polsku kropka com lub dzwoń dwa dwa cztery dwa osiem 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 dwa zero.